Śmiertelne namiętności. Ona mnie zdradza. Skąd taki pomysł? Po prostu to wiem. Bardzo późno wraca z pracy. Nadal chcesz to zrobić? To kupa forsy po prostu leży i czeka. Wiem, co on myśli. Co? Że mam jakiś romans. A więc to nieprawda? Nie. Robisz wszystko, żeby go zranić. Przestań tak postępować. No, śmiało. Nie poczuję. Ja już niczego nie czuję. Mówi, że Cię kocha, że jest Tobie wierna. Cały problem leży w tym, że nikt mi nie wierzy. A może ona kłamie? Ja nie chcę umierać. Oczywiście. Ona z pewnością ma kogoś. Musi z nim zerwać. A więc każ jej to zrobić. O co Ci chodzi?